Fragment z dzienniczka świętej siostry Faustyny numer osiemset dwadzieścia dwa. Dziś zrozumiałam, że chociażbym nic nie dokonała z tego, co Pan żąda ode mnie, to wiem, że nagrodzona będę, jakobym wszystko spełniła, ponieważ On widzi intencję, z jaką rozpoczynam. I chociażby mnie dziś zabrał do siebie, dzieło to nic nie ucierpi na tym, bo On sam jest Panem i dzieła, i działającego. Ode mnie zależy, bym go miłowała do szaleństwa. Wszystkie dzieła są kropelką przed nim. Miłość ma znaczenie i siłę, i zasługę. Odsłonił w duszy mojej wielkie horyzonty. Miłość wyrównywa przepaści.